Proszę, cisza.
Wstajemy, wstajemy.
Uwaga! I...
Akcja! Wrót!
A chłopaki mogliby też... Nie, jednak w lewo. Ja nie mam ręki.
Podgląd.
Dobra. Nie wiesz jak, jak to zrobić.
Przejdziemy sobie po kolei drogę, którą musimy przejść do kamery z kamerą. Ustalimy sobie inscenizację z aktorami i z wszystkim.
W sensie, że zamykamy to. Tu pan jeden, tu pan drugi, świat tutaj, a panowie zamykają obóz.
I oddaję świnie.
Tak.
Jestem za nimi.
Tak. Oddajesz świnie.
Cięcie. Ja wchodziłem za nimi.
Żeby, żeby się trochę podjarali tym rewolwerem.
Wszystko jasne?
Tak.
Jej!
Kanapeczka z serkiem i z pomidorkiem.
Mamy to i idziemy dalej, tak?
Już nie robię krzywdy, no. Już, czekaj.
Tutaj gwizdka, więc sobie idziemy za Pieska.
Pieska.
Słuchajcie, wszystkie prywatne rzeczy zanosimy pod podgląd, tak jak was prosiłam.
Wiesz co? To przygotowuj
Teraz łysy, no to było fajne.
Jak coś mogę polecić.
Dalej od nich, jak najbliżej Łukersza.
Tylko, no wiecie, no nie musicie dużo robić.
Jak się nazywasz, wojowniku?
Szuba. Gwizdek. Karol.
Marcel.
Trawkę sobie ją. Dobra.
Jesteśmy we Węgierskiej Górce. Jest dobrze. Pozdrawiam wszystkich cieplutko. Gabi. Elo.
Dziękuję
Mamy to! Dziękujemy!
Dziękuję!